Międzynarodowej waluty. Słucham. Dziękujemy. Kolejne pytanie. Enki. Drogi przyjacielu, skąd wzięły się negatywne energie, istoty duchowe o bardzo niskich wibracjach? Z tego co wiem, to Bóg stworzył same pozytywne energie. Dziękuję, Adrian. Enki. Wysyłając istotę duchową w ciele, Adrianie, na ziemię po raz pierwszy, Bóg powiedział tak. Idź i oczyszczaj się i doskonal się. I jeszcze coś. Wolną wolę, Adrianie, Bóg dał człowiekowi i kazał umiejętnie z tej wolnej woli korzystać. Jak dojdziesz do do doskonałości, nic nie robiąc? Jest to niemożliwe. Czy zasłaniasz się tym, co już otrzymałeś od Boga, czyli tą doskonałość? Jest w tobie, ale jest jedynie cząstka. I tą cząstkę należałoby rozwijać. Wszystkie istoty we wszechświecie w ten sam sposób dochodziły do doskonałości. Poprzez próby, doskonalenie się, błędy i poprzez naukę. Więc skoro już zaczynasz myśleć, to jesteś już na dobrej drodze. I dalej mogę tylko powiedzieć, wytrwaj w swych postanowieniach, bo warto. Za dobre uczynki jest nagroda. Można sobie skrócić ten czas powrotów na ziemię i na ziemię powrócić, ale już tylko na własną prośbę. Dziękujemy. Kolejne pytanie. Drogi Enki, powiedz mi proszę, bo teraz mam tak straszne cierpienia, czy mi to przejdzie? Dziękuję z całego serca, kocham cię. No cóż, to jest to, co wcześniej powiedziałem. Transformacja. Pierwsza grupa podlega już transformacji. I to trzeba wytrzymać. To, że czujesz się, Zofio, podle i że jest ci źle, jesteś zmęczona, bóle głowy, mięśni, kości i tak dalej. W zasadzie powinnaś się cieszyć, nie narzekać, bo jesteś już pod wpływem transformacji. To minie. Zacznij pić zioła na oczyszczenie, na uodpornienie organizmu. I to wszystko. Słucham. Dziękujemy. Drogi Enki, kolejne pytanie. Trochę skrócę. Tam był płacz i zgrzytanie zębów. Jak interpretować te słowa? Skąd wizje piekła u ludzi po śmierci klinicznej i w przekazach religijnych w historii ludzkości? Jak my mamy się do nich odnosić? Enki. No cóż, na ludzi najlepszy jest strach.
Jak to dobrze jest coś wymyśleć, żeby ludzi straszyć, a zwłaszcza piekłem, no i tymi mękami fizycznymi. Wystarczy chwileczkę choćby pomyśleć. Jak dusza może cierpieć męki fizyczne? Przecież to jest nielogiczne. A przecież do tego piekła, którym was ciągle straszą, zmierza tylko duch, nieprawdaż? Powiedzmy, jest. Jest takie wyizolowane miejsce albo takie miejsce kwarantanny, ale nie gdzieś tam głęboko pod ziemią, gdzie jest zlokalizowane to niby piekło, ale też jest tam u góry, w niebiosach. I te bardzo, bardzo niepoprawne dusze, które narozrabiały na ziemi, są na pewien okres czasu odizolowane. Piekłem dla nich jest to, że widzą one świat boski, widzą samego Boga, ale nie mogą tam pójść. Więc musi dokonać się trochę oczyszczenia, żeby potem przejść do tego świata przejściowego, a potem jeszcze dalej. Jest więc decyzja, czy dalej będzie przebywał w świecie przejściowym, czy wróci na ziemię. Piekło tak naprawdę to wy stworzyliście sobie na ziemi, istoty ludzkie. I to, co zostało wam przekazane przez błędne nauczanie pewnej grupy, która z pokolenia na pokolenie straszyła was tym piekłem. Bo ten sposób, w ten sposób ludzi można trzymać w karności i w ryzach. Niepoprawny do piekła, pokazujesz skruchę do nieba. Ależ to proste. Słucham. Dziękujemy. Drogi Enki, jestem z osobą, z którą jestem związany sakramentem małżeństwa. Dlaczego nasz syn ma taki uraz do mnie? Z poważaniem. Enki, uraz nie uraz. To można byłoby inaczej zrozumieć. Każda dusza wybiera sobie miejsce, czas i rodziców. Tak samo jest i u was, w waszej rodzinie. Jest coś takiego, że ten duch chce właściwie żyć swoim życiem, co by mu nie narzucać swego myślenia, a zwłaszcza mówić, co ty wiesz, co by było dla niego dobre, a co najlepsze. Pozwól. Pozwól synowi swojemu zacząć myśleć samodzielnie, decydować samodzielnie, a wtedy zobaczysz, że wasze stosunki się poprawią. Albo dwa jednakowe charaktery spotkały się na ziemi w jednej rodzinie i jeden drugiemu nie chce ustąpić. Ty z racji wieku, troszeczkę mądrzejszy, przecież możesz ustąpić. Więc bądź dla syna bardziej swojego przyjacielem, nie ojcem, który ciągle go strofuje. Chcesz przyjaźni? Chcesz szacunku, miłości? No cóż, na to też trzeba sobie zapracować. Twój syn Adamie chce żyć, żyć własnym życiem, więc pozwól mu na to. Dziękuję.
Mili Państwo, były to oczywiście fragmenty, sesja jest bardzo długa, niebawem ukaże się na kolejnej płycie C D w całości, więc po informacje zapraszamy Państwa na spotkanie misji Faraon, jak również do sklepu Natural Beginnings, gdzie znajdują się wszystkie materiały misji. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę, ocenę i decyzję jak zwykle pozostawiam Państwu. Dobranoc. Barbara Chorosz.